Alert, alert! Odpalamy protokół Największy grzech kobiety. Dziś na celowniku artystka, która odważyła się powiedzieć na głos to, czego w tym kraju mówić głośno nie wolno. Ikona, legenda, Hanna Bakuła. W świecie, gdzie każda celebrytka musi być matką Polką, a posiadanie dziecka to niemal obywatelski i patriotyczny obowiązek, pani Hanna od lat idzie pod prąd niczym taran. Pudelek przypomniał jej stare, ale jakże wciąż aktualne i szokujące dla wielu wyznanie. Jaki jest jej stosunek do posiadania dzieci? Uwaga, to nie jest cytat dla ludzi o słabych nerwach i tradycyjnych poglądach. Hanna Bakuła powiedziała to wprost, bez znieczulenia. Dzieci mnie nie interesują. Bum! Prosto, szczerze, bezlitośnie. Bez owijania w bawełnę, bez tłumaczenia się, że nie mogła, nie wyszło, nie spotkała odpowiedniego partnera. Po prostu nie interesują mnie. Słyszycie ten dźwięk? To zbiorowy zawał serca i pękające z oburzenia głowy wszystkich obrońców tradycyjnych wartości. Kobieta, artystka, która nie chce mieć dzieci, bo po prostu nie chce? Co za niewyobrażalna herezja. Ona nie mówi, że dzieci są złe, mówi po prostu, że nie są dla niej, że ceni sobie wolność, pracę, pasję i własne, niezależne życie. Skandal, prawda? My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest ten rodzaj odwagi, autentyczności i brutalnej szczerości, który absolutnie uwielbiamy. W świecie pełnym lukrowanych, fałszywych uśmiechów i poprawności politycznej taki głos to jak powiew świeżego powietrza. To jest prawdziwa kobieta petarda, jeszcze zanim ten termin stał się modny i zanim wymyśliła go Paulina Smaszcz. Co myślicie o jej podejściu? To odważny i bardzo potrzebny głos w dyskusji? Czy może jednak czysty egoizm i brak zrozumienia dla prawdziwych rodzinnych wartości? Czekamy na waszą światopoglądową bitwę w komentarzach. I subskrybujcie, bo my zawsze stajemy po stronie tych, którzy mają odwagę mówić, co myślą.